Witam cię.
No witam cię, no. Ciula to pogoda, nie?
No
Tako ponuro. Ponury jest ta pogoda tako deszczowo.
nie można narzekać, będzie jeszcze ładnie.
Będzie, no ładnie będzie, no. No i co tam?
No co porabiasz? Ja zadzwoniłem, to ja pierwszy pytam.
Co porabia? No właśnie tu na mopku przyjął, bo do Zielarskiego. Po taką balena na spalanie tłuszczu.
A, to schudniesz, tak? Która musi spalać ten płet.
No słuchaj, no nie jest fet żaden, kurwa, bo ja nie jest no, ale to musi być ta masy.
No jest, 90, ważysz 90 kilo, tak?
Tak 8,6 może.
No, to prawie. A ty jesteś 1,60 m wzrostu, to...
No ja nie to, kurwa, to co, bo wcale nie jeść, kurwa. Jak idziesz na trening i tam jest wysiłkowy on, to co? Są gryf mam, kurwa, wyciskać. Tu chodzi o zdrowie, Bogdan.
Ile na tą klatę bierzesz?
70 maksymalne. Ale jada 40 rozrzymą się 50, 60, tak. A ci to godo, no przecież jak ty, kurwa, nie ty lotosz po 20 kilometrów, a ty nie będziesz miał podkładu, no to wybór, żeby za chleb. Przecież ty masz fajną ona, boś tyś też dostał ta trzynastka, tak jak i on, nie? Ja ci nie liczę, no każdy dostał, moja dostała i jo i...
Przecież wiesz, że życie nie zależy od pieniędzy, tylko od miłości.
Ale ja wiem, że od miłości, ale pojeść musisz, kurwa.
No to jak, ale jak nie idzie, to nie można jeść, bo się zapchasz i wszystko staje.
Czemuś nie jest tak? No ale nie idzie, no bo ty masz za dużo stresu.
No właśnie, bo ty mnie nie kochasz.
Kurwa, jak ja cię kochać?
No miłością Chrystusa.
A coś ty
Chrystus cię kochał, życie oddał, jest Ojcem w niebie twoim, a ty go nie uznajesz.
Ja uznaję, ale nie uznaję takich typów jak ty, że jest. Będzie moim kolegą, ale kurwa dali chujowo.
Ale ja jestem Synem Bożym, a
A kurwa, zaś jedna i to samo.
Chrystus jest Ojcem w niebie.
Pójdziesz pierdolić. Ojca żeś pochował.
Ale nie byłem na pogrzebie, to nie chowałem go.
Ta siostra miała pretensje. No ale wiesz, nie, jednak trzeba takiemu nie rozumiesz. Trzeba chcieć, obojętne czy idziesz do cudzego, czy... A u tegoś kolegi było, u tego z tego KVU. Tyś nie, bra?
Nie powiedzieli mi nawet. Poszłem, na koniec poszłem, to już wiesz, ukryli przede mną, bo się bali, że co, księdza nawrócę.
Bartek, nie? No. No i też wyszł, no ja wiem, bo nie chcieli, to są chuje. No bo to każdemu trzeba oddać ten ostatni on. Tak samo mi nie powiedzieli o tym Lichacie, nie?
No, no.
Ja się dowiedział o ciebie, nie?
No ja też nie wiedziałem, to Krystyna powiedziała.
A kurwa, no patrz, hop, kurwa zdrowy, jeszcze ćwiczył, nie kurzył przez całe życie, no bo jego kupa lodnął.
No, ale jeździ, maskę zakładał, jak jeździ w taryfie, no ten strach go zabił raczej, wiesz, to.
Dymek tak samo.
No kurwa, każdy się boi, rozumiesz?
Ale nie, kto nie ma strachu i za dużo pieniędzy, to przeżyje, bo strach jest niedobry i kłamstwo uśmierca ludzi.
Ja. Ale on tam nie miał za dużo pieniędzy, bo on tam miał jeszcze nie, wiesz, i niewyjaśnione, bo on się chciał sądzić z tą kopalnią, do dzisiaj niewyjaśnione, wiesz. I co on to był na tym? No miał skromno to ona, nie? Chciał się sądzić i tak nie wysądził, nie? Bo już go nie ma. No. Ale muszę, jak tam idę na Goduli, muszę tam odwiedzić, no nie wiem, czy ja tam trefia, nie?
No to przyjdziesz do mnie i pójdziemy, no.
No, wiesz,
Ale ja nie rzykam i nie świecę umarłym, także żebyś się nie zgorszył. Bo ty będziesz się modlił nad...
12:35. Co robisz?
Ty katolik, ty będziesz się modlił do niego tam nad tym grobem pewno i zaświecisz.
Nie, kochanie, ale to był mój kolega.
Kochanie mi mówisz, ja nie jestem dziewczyna.
No nie. <laughs>
Ty mnie nie kochasz miłością Chrystusa, a ty do mnie kochanie mówisz.
To dobrze, nie?
No dobrze, ale z jakich pobudek?
No.
Ja jestem hetero, wiesz jak.
No, ale słuchaj, no, a ciekawe, kurwa, bo ten Dymek to ty, że kawał chuja. Ty powiesz, że on ma mieszkanie nowe.
Jego stać.
Ja, no, on piątka ma. Ty. Wtedy miał 4,5, to teraz ma przeszło 5. Wiecie. A schudł coś.
No, jaki ładnie tego.
Ale z tą glasą, kurwa, ja nie wiem, jak jakiś, kurwa, więzień z tą glacą, jak on żonaczy, przecież on miał, kurwa, włosy. Wiem, że teraz będzie miał siwy albo coś, ale z tą glacą mu tam nie pasuje, nie?
No, taka moda.
No a ta mało, jakby już widział kiedyś ta Uśka, to ją tam pozdrow powiedz.
Ale którą?
Że jo. No ta kobieta od niego, ta Usia z tym psem, co jeszcze chodzi, nie ma.
Aha, no królowa, tak jak się połączą to.
A kurwa, jako królowa.
No połączą się, bo on będzie łowił teraz ludzi, ryby łowił, to teraz ludzi. On się nawróci.
Kam się z nią połączył? Połączył się z nią.
No połączą się już niedługo.
A przestań, kurwa,
Jak powiedziałem, że królu, to się uśmiechnął od ucha do ucha.
On ja?
No.
<laughs> Ale nie chciał, żebyś z nim pogadał.
Ja z nim na Niepodległości chodziłem kilka kółek, rozmawialiśmy, wiesz jak.
No. Myślę, że on się teraz mu w tej pale oświeciło, prawda?
On... Pra.
No bo temu Piotrowi, nie?
No, bo tam zieleni trochę mu głąba wpuścili do tego mózgu, ale on się ogarnie.
A, on się ogarnie. No ale wiesz co, ja nie wiem, ja mu nic nie zrobił.
No ale chleb mu nosiłeś, a on cię tam tego.
Ale on może... No, ale kto to docenił? Nie no,
On myślał, że to do tej usi chciał się tam pod tego.
A przestań, kurwa, jak ja ich znów teraz lód.
No ale on zazdrosny.
Jak my. A ze Stefanem był zazdrosny, ona się sypała ze Stefanem.
Ja nie widziałem.
No ale ja słyszał.
No ale to plotki to wiesz. Za rękę nie złapałem.
Ale on to godo, że ona u niego spała z tym na ogródku, to skąd się to wymyślał? Ten Stefan, nie, że umarł.
No.
No, wiesz co tam unaczyć, jemu dość...
No ale wiesz, seks jest wybaczalny. Ważne, żeby przyjął prawdę Chrystusa, Emanuela.
To nie jest, jak to zdrada, że u ciebie wybaczalna jest.
Ale zdrada, no jak, to się nie wymydli przecież, ale Chrystus, Judasz zdradził prawdę przecież, a nie uprawiał seksu, tylko zdradził naukę, prawdę Chrystusa, nie?
No ja, ale wiesz jak to unaczą. Powiesz prawda, kurwa, to że z nimi jele widziany jest. To było zawsze tak.
No ale niedługo już będziesz mile widziany.
Jak to niedługo?
No bo kłamstwo straci moc.
A coś...
Piotrek będzie królem i wszystkie pisklęta będą zebrane w jedno.
Ale kurwa, jak on będzie królem? Co ty gadasz?
No będzie, przyjdź królestwo twoje, tak się modli ksiądz, idziesz tam na mszę, dajesz mu, klękasz, łopatek dostaniesz i przyjdź królestwo twoje. Przyszło, król króluje, pan panuje.
No, tak gadają, nie?
No ty, no gadają, ale jak gadają, no to prawda jest w słowach prawdy.
No właśnie. A ty co teraz robisz?
Rozmawiam z Szajką Andrzejem.
Ale, a obiadu nie robisz?
No mam kładówkę.
Co?
Muszę dbać o linię.
No ale kurwa, Odinie, wiesz co, coś ci powiem, kurwa, tragicznie wyglądasz, ty, jak Olinia.
No bo usycham z braku miłości, no.
Coś się za...
20 lat bez, no, bez miłości, wiesz jak, 20 lat, no to...
Nie z braku... No ale teraz babu włazi, kurwa, to co, żadno ci nie przyjdą.
No ale nie wierzą w Boga, nie chcą prawdy przyjąć. Tylko mało pieniędzy, pieniądze, pieniądze, no to ja. Ja nie mam siły robić na pieniądze dla nich.
A ty masz sypać, kurwa, nie robić.
Ale co sypać? Już jest trzeba zbierać, bo Chrystus nas nasiał już. Pszenica już urosła, trzeba ją zebrać.
No ale ty masz się kochać z nią, ty już dawno to nie robił, ej. Z jakąś niewiastą.
A ksiądz w celibacie żyje.
A kają w celibacie żyje. Dobrze wiesz, że on jest, kurwa, wytrzymał.
No to idź mu powiedz prawdę. Po co dajesz mu pieniądze na tacę, jak on nie żyje w celibacie?
No ale powiedz ci prawdę, to ci zamknie drzwi przed łonem.
Jak cię zamknie? Ale mu powiesz prawdę i będzie kamień z serca ci spadnie, a jego będzie palić sumienie. Albo...
No a tydzień powiedział prawda i co? W oblicze
No ja i prawda go dopadnie, ojciec mój, nie? Emanuel. On zrozumie, że anioł mu powiedział prawdę i będzie wiedział, co zrobił. Albo przyjdzie, albo nie przyjdzie.
Aha.
No wszyscy przyjdą do jednego. Jest jeden Bóg na niebie, Ojcze nasz. Abrahama, Izaaka, Jakuba.
No, to już. No właśnie.
Salomon z pustego nie naleje.
Ty, a jak tam ten, kurwa, twój, ta gwiazda wchodząca?
No to znajdź gwiazdę i zobacz, jak świeci.
Ale nie, on do ciebie łaził, nie? Od Waldka ten synek. To on żyje?
Się byli wielkie koledzy. Tyś go tak wychwalał. A on cię potem, kurwa, ścichał.
No ciebie też wychwalam, a ty mnie nie darzysz sympatią. Nie wiesz, że jestem synem Bożym.
Ale mnie nie możesz wychwalać, ja nie chcę, abym ja wtedy wychwalał.
No jak nie, ale chcę, żeby cię ktoś pochwalił, że bierzesz 70 na klatę. Masz 68 lat.
Ale to nie o to chodzi, Bogdan. Dobrze wiesz, że to była mała pasja. A skoro ja jest na łonie, to mnie to zawsze pasja, może nie cię, ty masz pasję lotaniu. Ale ty już nie masz siły, bo kurwa, jak ty nie pojesz, to ty nie będziesz miał siły, ty już...
Ale zamiast mi przywieźć obiad ciepły, to ty przychodzisz i no.
Co?
I robisz zdjęcia.
Kaj.
No przychodzisz pustym tym i robisz zdjęcia. To ma, tego nie miał, jest, jak jest, jak powiedziałeś brzydko. Bóg patrzy na serce, a ja ci nie obchodzi, ile ty tam masz tych pieniędzy, jak masz w mieszkaniu.
Dziś ja mam to samo co i ty. To samo.
Ale życie nie zależy od bogactwa, od to, co masz, majętności.
Ale spójrz, ale na co to sztaplujesz? Wiesz to kurwa biednego tam przy...
Ja biednym rozdaję, ale biedni też wykorzystują, trzeba rozważnie to robić.
No jak biedni? Teraz przyszł, byłem tam na tych, jak przyszł facet, nie? Dzień dobry, dzień dobry. Młody, nie? Ale go, no ja cię nie znam, nie? Ale to nie godo, ja każdego pozdrawiam, nie? I potem mi dał takie coś. Mam do pana, do ciebie pytanie, ale ty się obrazisz, a ja go, no co chcesz? Nie dałbyś mi 5 złotych. A ja mu powiedział tak, wiesz co, jakby ja miał 5 złotych, bo ja płacił kartą, to ja by z tobą nie godał. Cześć, pado. I poszedł, ty. No właśnie, ja normalnie tak bym go zbił z unego. No, i ja, on myślał, jak...
Ale wyglądasz na bogatego, a tak mu brzydko powiedziałeś, że taki biedny jesteś. To ty masz kartę, to znam bestii masz, zamiast pieniądze ci tutaj.
No ale Bogdan, ale nie Bogdan, no jak ktoś, wiesz co, żeby mi bułka powiedział.
No ale miałeś drobne na pewno, miałeś.
Nie wiem.
Miałeś, no i nie dałeś mu dychy, mogłeś mu dać nawet, pokazać, że cię stać.
No. A z jakiej paki?
No, że on prosi, prosi, będzie wam dane.
A to nie do.
Chrystus...
Ale to czemu ty nie weźmiesz tych bezdomnych do domu?
No bo mam tutaj chleb, a nie chcę mi się sprzątać, jeszcze będę po nich sprzątał. To są katoliki, niech katoliki ich żywią i tak dalej.
Nie, to nie są gołone, to są takie wiary jak ty.
To są katolicy twojej mafii katolickiej, ty ich weź, a ja jestem nie z tego świata.
Ale ja nie, ty mylisz pojęcie, nie, ty żeś jest z tego świata.
Ja nie mogę mylić pojęć, bo ja jestem Synem Bożym.
Ja.
To papież jest omylny papież, wiesz? Papa Voltylo mafioso.
Unego już nie ma, ale ty mu do pięknie dorostosz.
Ale Franciszek po nim.
Bo przynajmniej umie tyle języków.
Tak, bo on uśmierci wszystkich, co w niego wierzą, a ja wskrzeszam ludzi już. No Zbyszka mi wskrzesili Prusinowskiego.
Ja, a skrzeszuj swego, ale Kery Zbyszek?
No ten z Holandii.
Kurwa, tyn to je przigup totalny, ty.
Bo mówi prawdę?
Jak może z takimi, co ôn kurwa jarŏ, ôn tam kurwa ćpŏ, ty.
Ale mówi prawdę, w katedrze Chrystusa Króla zrobił prawdę, powiedział, aż 18 tysięcy ludzi zobaczyło.
Ale to nie prawda, ôn naćpany, ej.
Nie, on trzeźwy umysłu jest, on błogosławi wszystkim, Emanuel, król Izraela, nie Pan.
A jak kurwa, jak będziesz chciał iść do Turcji, to tam go zajebią.
Ale tutaj katolicy, tu katolicy, trzeba uważać na katolików.